Yo, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony ja, Kubix. A dzisiaj zagramy sobie w GTA. Jak widzicie, GTA ziomeczek. Także lecimy. I w tym odcinku pokażę wam, jak za darmo zarabiać hajs. Także lecimy już szukać ludzi. Jeśli wam się to spodoba, pamiętajcie o łapeczce. Mój pierwszy ziomuś. Jeszcze nie mogę go przejechać. To trzeba użyć, wysiąść. Jak widzicie, jest. Także dalej lecimy. Nie myślałem, że to policja dobra jest. O, dobrzy kierowcy. W komentarzach możecie napisać dobrzy kierowcy. Wow. Dobra. Okej. To nie było w planach. Tylko żeby mieć jak złapać ten, wypasić. Dobra, dobra, trzeba szybko teraz uciec. Gusie, trzeba uciec. Lecimy. Dobra, uwaga, i drift. Ale drift leci. Dobra, dobra, niestety nie uda nam się teraz. Także zaraz się widzimy, gdy zniknie na Wanted Level. Także już jestem z powrotem. Dobra, trzeba znowu szukać. Dobra, ja chyba przeczułem, gdzie oni mogą być. Ktoś tutaj na pewno się zrespi. Halo? Okej, nikt się nie zrespił. Okej, fajnie. Albo jednak się zrespił, dobra. Ciężko jest wyhamować. O, nie! Aj, aj, aj. Ha, plecy, dobra, siema. Dobra, dzisiaj udajemy chyba stąd mistrza. O, to jest. Uff. To było już z tym hamulcem. Jest. Siadaj, siadaj, siadaj. Dobra, musiałem się ratować, dobra.
Patrzcie na to, co jest. Fura cała rozwalona już. Nie ma co już z nią jeździć. F. O nie. No dobra, teraz tutaj. Dobra, szybko zmiana furki. Szybko zmiana furki. Dobra. Dobra, let's go, lecimy dalej szukać. Dobra, także zapraszam wszystkich tutaj serdecznie. O, jest, jest, dobra. O, aż dwójka, dobra. Nie. Dobra. Jest. O, sztumy. Ziomuś nam nie chce dać pieniędzy. O, tutaj ziomuś znowu przyjechał. Proszę, żeby to była ulica, jest. No chodź, chodź. No, cyk. Dzięki. Jeszcze prosto do mnie, dzięki, dzięki. Jak widzicie, ile mamy. To teraz trzeba znowu kolejno szukać. Sprawdzimy, czy furka mi się coś trafiła, ale chyba nie. Autobus, pozdro, siema, siema, maneczko. Dobra, tak, jeszcze stand. O, co jest? Ty, stand wyszedł. <laughs> O, dobra, leci teraz za darmo. Teraz za darmo idę sobie zarobić. O nie. Nie, tu weszliśmy. O nie, jesteśmy zgubieni. Siema, dzięki. Dzięki jeszcze za darmo, dzięki, dzięki. Także wsiadamy i lecimy. A i tak otropo, przepraszam. Nie ma daily, ale troszeczkę ma czasu. Troszeczkę. Ale tak i tak wracam już. Będziemy teraz codziennie nagrywać. To ja będę codziennie, dobra. Ludzie, chodźcie tu. Oj, oj, oj. Ile tu ludzi. Oj, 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 oj. I'm from Poland. Dobra, lecimy. Dobra, halo. Halo, ludzie, halo. Halo. Ludzie, nic nie widać. Halo. Halo, ludzie, gdzie wy?
Dobra, lecimy. Lecimy szukać. No halo, nigdzie ludzi nie ma. O, robimy stunta, jej! Dobra, jest. O, jeszcze mogę weź. Jest. Dwójka gdzie w tą czy w tą? Stój, dobra, stój. Jeden. Dwa. Szybko, raz. Dwa. Szybko, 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 szybko. Okej. O nie. O Jezu. Nie wyszło. O, prawie byśmy do wody lecieli. Ale chłop ma farta. Masakra, jakiego chłop ma farta. O, co jest? A jak chcecie, jak będzie dużo łapek, to mam kolejny pomysł w GTA. Także jeśli będzie to dużo łapek i dużo wyświetleń, to zobaczycie fajny odcinek z tej gierki. I no. Dobra, lecimy teraz tu. Wow. Dobra, zdążymy. Dobra, Essa był. Całe turbo nawet ma. Okej. Dobra, także lecimy tu. Cyk. Wow. Dobra, tu. Teraz lecimy tu. Tu. Tylko żebym tylko ziomka nie przejechał. Aha. Okej. Był ziomek, ale już go nie ma. Okej, fajna gierka normalnie. Wow. O, co jest?
No. Przepiso. I dawaj mi tableta, raz. Ale ludzi idzie. Furka, chodź tu, dobra. Nie, to jednak dwójka tylko. Wsiadamy. Raz. Dwa. Git. Pieniądze. Pieniądze chcę. A, okej. O nie. O halo, daj mi te pieniądze. Dobra, jest. Siadamy, bo kolejny ziomek. Nie. Dobra. Nie, tam środek zajmie, dobra. Okej. Ziomek się zmył. Dobra. Nie, to już nie ma. Tutaj były pieniądze. Jest aż to 3 razy. Ale koks. Halo, wstawaj. Halo, panie, to nie ja, policjancie, to nie ja. To nie ja. Dawaj, sport robimy. Biorę motorower, lecimy. Uuu, ale stunt. Ale stunt rowerem. Ja. Okej. Okay. I uciekamy. Nie. Skaczemy, cyk. Uuu, oh my god. Tak też można za darmo hajsiwo zbierać. Dobra, patrzcie, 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 patrzcie na to. Oj. Ło, co jest, wyszło? Wow. Czekaj, furę daj. Furka, furka, furka. Dawaj mi furę. O, dzięki. Dzięki. Ścigamy się. O Jezu, nie wyszło, dobra. O! Widzicie, jak za darmo można zrobić.
Dobra, driftujemy, przepraszam, że jestem cicho. Uwaga i monety. Jest plus 2, dobra, let's go. Aha, myślałem, że to autobus XD, dobra. Oj, aha, patrzcie. Patrzcie, jaki bóg, dobra. Łuk, ale kozak, bóg. Tutaj też kozak, jaki bóg. Dobra, także zaraz się widzimy, gdy zrespimy furkę. A, także już jesteśmy z powrotem. O, fura, co jest? Kozak, za darmo fura. Gościu idzie, stój. Ajajaj. Ale za to ta furka jest szybsza. Chyba źle, źle, aj. No nie, ciągle źle, no. Dobra, chodź tu. Nie, dobra, chodź tu teraz, chodź tu. Ej, no zdążyłem wysiąść, halo. Dobra, szybko. Uj! 170, ło, co jest? Co jest? Jakiś stan? Co jest? Ale stanty! Ja, co to? Aha, dobra. Gra chyba zepsułem. Chyba grę zepsułem, dobra. O, dobra, już żyjemy. Lecimy. O, jakoś wyszliśmy, teraz można jechać, XD. No nie można, ty co jest? Dobra, okej. Dobra, teraz zaraz sobie pojedziemy szybko zobaczyć, ile jeszcze kosztuje. Ile bronie kosztują. To może jeszcze sobie na odcinku jakąś kupimy broń. Jak na jakąś nam starczy. Na tą się pozbierać, na tą. O, wywaliło nas, także zaraz się widzimy. Dobra, to jesteśmy już odświeżyłem. To tutaj jesteśmy niestety, bo chciała nas respi do chaty. Okej, także jak widzicie, pieniądze nam zostały. Bo sobie zapisałem. No. No, nie.
Oś tu, gangusie. Jest. Zdążyłem Essa, dobra. No znowu nie ma żadnych pieniędzy, no co jest? Bo już druga osoba, która nie ma, dobra. Dobra, także lecimy teraz tutaj. Dobra, teraz tutaj drifty jakieś. Dobra, jeszcze na koniec będzie niespodzianka dla tej fury, która z nami będzie. Dobra, także już uciekamy. O, albo nie, jeszcze na karuzelę pójdziemy. Źle. Dobra, wsiadam. Halo! Wpuszczać mnie tam. Ui. Halo. O, jak widzicie, patrzcie, gdzie ja jestem. Mamy na bank chyba lub na ratusz, tuż, nie wiem, jak to się nazywa. Także jak chcę, to mogę sobie popatrzeć, czy ktoś wychodzi, tak to bym mógł tam polecieć. Tam polecieć, mogę sobie wejść, wyjść, wejść, wyjść. Także Essa. Essa mogę sobie odpocząć teraz. Ale ja nie odpoczywam, tylko jadę się ścigać. Jadę się ścigać, szukać pieniędzy. XD. Dobra. O, ziomuś. Gdzie ma? Jest, dobra. Dobra, jest. Dobra, teraz zrobimy inaczej zarabianie. Pa. Puf. Patrzcie, widzowie. Ty, pierwszy byłem, ha, widzisz? Pierwszy byłem, widzisz? Ha? Okej, to nie było w planach. O, 13, dobra, robię stanta, patrzcie. W dzisiejszym odcinku. Przed policją. Nie. Dobra, let's go. Teraz tutaj jakieś drifty. Jakieś magiczne drifty. Teraz szybko jedziemy tą furkę sobie szybko sprzedać. No później jeszcze sobie zajedziemy szybko sobie zobaczyć. Oj, dalej, sprzedaję furę. No dobra, za ile, dobra. Dobra, jest, dobra. Dobra. Na pewno za zero, bo te salonu nie opłaca się sprzedawać. Sakra, pokażę wam. No właśnie, za 4. Dobra, to pójdziemy jeszcze sobie szybko na kręgle.
Szybko. No nie, dobra, mam inny plan. Mam kurę. Kura. Jedziemy. Lecimy dur. Na kręglach już później będziemy kończyć. Niestety. O, co? 17! Co? I pierwszy raz tak. Okej. Fajnie mamy sobie grać normalnie. Ej, zbite. To czyli jak zbiłem, to co? No właśnie. Okej, tak też się da. No dobra, trzeba odjechać. Bo i tak. Wow. Okej. Dobra, fura nam się rozwaliła cała. Cyk. Tu chyba wszystkich nie będzie niestety. Dobra, jest. Kilka weszło. 30, dobra. Dobra, 30. Jeszcze raz. Cyk. I jest wszystkie testa. Dobra, także jak widzicie, kupiliśmy Skara. Jeśli chcecie następny odcinek, to pamiętajcie o łapeczce, o subskrypcji. I nara.